O, jeszcze pani Eliza się dopisała, że z Burzowego Włocławka pozdrawia. Dobry wieczór, dzień dobry panie redaktorze.
Eliza, Eliza. Tak jest. Pozdrawiamy Elizę również.
Dzień, tak, i wszystkich słuchaczy i słuchaczki, tak.
<laughs>
No właśnie, spadł u pana deszcz w lesie już, czy jeszcze nie?
Witam.
Zmoczyło pana?
Był bardzo fajny deszcz, był bardzo fajny deszcz. No, niespecjalnie na mnie, ale na, przede wszystkim na, na drzewa potrzebujące tego deszczu i, i to było bardzo ważne, przyjemne wydarzenie, <laughs> aczkolwiek szkoda, że takie krótkie, bo właściwie teraz chyba temperatura jest podobna jak przed deszczem, bo zrobiło się jakoś tak, no ta wilgoć po prostu zaczęła ponownie jednak w, w,
Tak, tak. Naprawdę? Ojej. Dochodzić do głosu. <laughs>
no do głosu to jest nic, ale ona tutaj decyduje, jeżeli <laughs> chodzi o głos, zdecydowanie.
Tak.
No wolałbym, żeby tak nie było, no ale cóż, yy, takie jest lato w tropikach i <laughs> musimy się w jakiś sposób do tego przyzwyczaić. Nie jest to po raz pierwszy.
Tak, do, do, do zmian klimatu, dokładnie.
Nie jest to po raz pierwszy, dokładnie.
No właśnie, lato, czyli wakacje i dzisiejsza kanapka wakacyjna, jak rozumiem.
No. No raczej tak, no nie wyobrażam sobie inaczej, żeby w dniu dzisiejszym na przykład posłuchać jakiejś piosenki, która yy, <laughs> na przykład by była.
Last Christmas, yy, tak. Ale dlaczego nie? Tak, żeby się ochłodzić, chociaż muzycznie.
No to już tak proponuję na przykład na naszych koncertach, że na przykład czarny śnieg w jakiś sposób może schłodzić, chociaż podobno też może trochę wybrudzić, więc
Ja się zastanawiam, że czarny śnieg, dlaczego nie żółty? No ale dobra.
no <laughs> chyba jednak lepiej, mimo wszystko.
Dobrze.
Natomiast rzeczywiście zdarza się w różnym kolorze ten, ten śnieg. Ja oczywiście najbardziej lubię w kolorze białym, jak jest pierwszy, ale co ja teraz będę mówił o śniegu, jak teraz mamy zupełnie inną porę roku.
No ale to zawsze tak miło sobie wspomnieć śnieg, zwłaszcza kiedy jest tak gorąco, no.
Tak, dlatego tak mnie porwało po prostu i w ogóle zapomniałem o tym, <laughs> że przecież mamy, mamy lipiec. Chociaż powiem szczerze, że już dzisiaj tak nawet zobaczyłem teraz, że jeżeli chodzi o, o to, że, że jest jasno, no to jest jasno, ale nie jest tak jasno, mocno, jak było jeszcze te trzy cztery tygodnie temu.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Tak, no bo dzień coraz krótszy, tak.
Że już jest troszeczkę tak, troszeczkę mniej.
No i jeszcze moment i będziemy się witać już o zmierzchu tak naprawdę.
W szaróweczce.
No, no.
W szaróweczce, tak, to prawda. No ale co zrobić?
Dokładnie.
Co zrobić? No, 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 korzystajmy z tych miesięcy letnich, z tych dni letnich póki co i nie narzekajmy na to, bo to później <laughs> będziemy myśleć o tym, a
Ale, ale kto narzeka, panie redaktorze? Kto?
słyszałem, słyszałem.
Tak? Aha.
Tak, słyszałem takie głosy narzekania i
Ale to chyba nie w radiu wtedy.
No na pewno nie. Było People Are People przede wszystkim teraz w bardzo ładnej wersji.
No.
Zespół Depeche Mode. Uwielbiałem ten utwór.
Tak, tak, ale to, to znowu się powtarza ta maksyma, e, sprawdza się, że zwycięzców poznaje się już na starcie, że to e, rokowali dobrze po prostu już wtedy, tak.
Oj, totalnie dobrze, totalnie dobrze. Nawet jeszcze z tym Vincent Clarkiem, mimo że to było trochę inne w nastroju i takie bardziej taneczne, takie elektroniczne, ale takie elektroniczne bardziej w, w stronę wesołego popu, to jednak to wszystko miało swoją klasę, zdecydowanie.
Tak. Inne. Tak. Ze smakiem, ze smakiem, prawda? Dokładnie, ale no bo trzeba przyznać, że nawet ta pierwsza płyta, my ją kojarzymy głównie z utworu Just Can't Get Enough, to na przykład utwór New Life wcale już nie jest taki wesoły, tak naprawdę.
Tak. No, oczywiście, oczywiście, ale jednak jeżeli, jeżeli ten utwór został wybrany jakoś tam do, do tego, żeby promować wykonawcę, to znaczy, że jednak mm, może, może jednak wizerunek miał być troszkę weselszy w tym momencie.
On, że w, tak, że wytwórnia widziała w nich jednak taki boys band, prawda?
Tak, tym bardziej, że świetnie się w tym odnajdywali i David Gahan, który śpiewał I Just Can't Get Enough, to zdecydowanie był bardzo skoczny.
Tak, tak, tak. Dobra, ale idziemy do kanapki letniej dzisiaj, tak, bo dzisiaj mamy chyba One Hit Wonder tak zwany, tak?
Mm. Ale nie o tym. Oj, zdecydowanie, zdecydowanie One Hit Wonder, mimo że wykonawca próbował naprawdę od bardzo e, zamierzchłych czasów, jak na ten hit, który się pojawił w dziewięćdziesiątym czwartym roku.
Czyli... O!
Natomiast wykonawca swój pierwszy singiel wydał w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym.
Aż tak!
Tak, World Affairs, e, taki miał tytuł. E, no można się spodziewać, że nie było tam specjalnie jakiegoś takiego e, ogromnego e, entuzjazmu i wielkiego przyjęcia, oczekiwania na wykonawcę. E, nie wiem, czy on już wtedy był Ini Kamoze, bo ponieważ urodził się jako Cecil Campbell e, i był jamajskim artystą reggae. Ja też zobaczyłem, że e, jego utwór e, Here Comes the Hotstepper, który dzisiaj e, zabrzmi, e, też jest uważany, że jest to przebój reggae. Ja nigdy bym nie pomyślał, że to jest reggae.
Prawda? <laughs>
Nie. Może dlatego, że wokalista jest bardzo, po pierwsze z Jamajki, a po drugie jakoś tak widocznie takie korzenie reggae.
Ale jest, jest, jest taki stereotyp, prawda, że jak coś z Jamajki, to musi być reggae.
Zdecydowanie. No właśnie, no właśnie.
<laughs> A, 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 a chociaż muzycznie to do reggae jest, no nie do końca jest podobne, tak naprawdę.
Mhm. Kompletnie jakby w ogóle nie, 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 bardziej mi to pasowało na, jakąś, na jakiegoś takiego e, hip-hopowca, który na chwilę skręcił w, w stronę popu, bo akurat e, był, był taki moment i, i trzeba było na przykład zrobić piosenkę do filmu Prêt-à-Porter Roberta Altmana.
No to dokładnie, dokładnie tak. Bardzo, bardzo przyjemny hip-hopowy beat, z oszczędnym aranżem instrumentów. No i co odróżnia tylko hip-hop od, od tej piosenki, że w tej piosence no nie ma rapu jako takiego, tylko jest no zaśpiewana piosenka.
Ale jest tam takie e, yeah man, prawda?
A, no tak, no tak, no, no tak, no tak, no.
Znajduje się coś takiego oraz takie e, różnego rodzaju w, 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 takie wejścia, które no, nie powstydziłby się jakiś tam skład hip-hopowy moim zdaniem.
Użyte sample. Dokładnie.
Szczególnie w dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy to jednak zupełnie inaczej brzmiało.
Ale to, ale idealnie się Idealnie się wpisało w te lata, prawda? Bo wtedy taki był wybuch hip-hopu, tych loopów, sampli.
Tak.
I teraz do tych sampli chcę nawiązać, bo ten pierwszy dźwięk, prawda, z tego utworu, to jest, ja będąc absolutnym fanem filmu Beetlejuice, czyli Sok z Żuka, z, z fantastyczną, i to trzeci raz dzisiaj użyję tego słowa, fantastyczną rolą Michaela Keatona i Geeny Davis.
No. Tak. Mhm. Tak.
Geena Davis w pewnym momencie y, zaatakowana <laughs> przez Beetlejuice'a, czyli Michaela Keatona, bie, który bierze kij i podnosi jej sukienkę.
Tak.
I ona mówi <laughs> hej, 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 hej. <laughs> I to właśnie zostało przecież użyte w tym utworze.
Mhm. No, jest też,
Ciekawe, czy ona dostaje tantiemy za to.
wiesz co, jest też, jest, jest też taka wersja pewnej piosenki, która rzeczywiście ma coś takiego w swoim utworze. Ten, ten taki początek. I wydaje mi się, że to jednak zostało samplowane stamtąd, ale,
Nie, nie, ja to sprawdzałem.
ale ja naprawdę też słuchałem. E, już nie pamiętam w tej chwili, który to był utwór, ale ja sobie to przypomnę i później, i później prześlę.
Ale, a, ale może w tym utworze też użyto fragmentu z tego filmu. Yy, taka, może taka teoria yy, miałaby sens.
E, może tak, aczkolwiek, aczkolwiek wydaje mi się, że ten utwór y, był chyba przed filmem Beetlejuice.
Powstał wcześniej, tak? A, okej. No to musimy to sprawdzić w takim razie.
Musimy to sprawdzić, musimy sprawdzić.
Dobra. Ja, ja obstaję przy Geenie Davis.
Natomiast na pewno nie ulega wątpliwości, że na, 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 na.
Ta na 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 tak.
Tak, to jest, to jest, <laughs> to jest z, też z zupełnie innego utworu oczywiście.
Tak? O, no to...
Tak, no to, to był utwór Land of Ten Thousand, of Thousand Dances, e, która była hitem numer jeden R and B Wilsona Picketta w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku.
A. Wilson Pickett, tak.
Tak, i to jest dokładnie wzięte e, z, z takiego e, bardzo szybkiego, takiego rytm bluesowego przeboju, który właśnie miał to na, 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 na.
Na na na, tak. A to chyba kojarzę, chyba kojarzę.
I takie, tak, i to było tak, bo to w troszkę innym podziale i trochę niby, niby śpiewane, no to, to, tak do, do innych bębnów, to też tro, trochę inaczej brzmi.
Aha.
A tutaj jednak zostało trochę przyspieszone, połączone i to, zresztą tutaj też zostało fajnie to wykorzystane, ale wszędzie, w, w każdym opisie wszystko jest przedstawione, skąd te fragmenty mogą pochodzić i wydaje mi się, że to zostało gdzieś tam ujęte też, jeżeli chodzi o, o autorów tego utworu, więc no rzeczywiście tutaj, jeżeli chodzi o składankę sampli, to trochę tego jest, bo z tego, co, co tam widziałem, no to chyba jest naprawdę chyba siedem numerów, które gdzieś tam zabrzmiały w tej piosence.
Tak, tak. Aha, aha. <laughs> Okej, okej.
A sama, a sama piosenka też jest ciekawa, bo jest jej oryginalna wersja i jest też remix. Remix był właśnie popularny na całym świecie i powiem szczerze, że niewiele się różni od wersji oryginalnej. Tak jak czasami remiksy jednak no, mają czy inny beat, czy, czy, czy trochę, trochę jakiś tam inny podział w pewnym momencie, czy coś się innego podziała, jakieś chórki, albo po prostu jakiś inny nastrój.
Tak. Tak, tak.
Tutaj jednak ja tego nie zauważyłem. Natomiast na pewno remix ma inny teledysk. I <laughs> jeżeli chodzi o teledysk do remiksu, to tam są zdjęcia z filmu Prêt-à-Porter.
Tak.
I tam przewijają się e, takie, taka ilość gwiazd, e, jeżeli chodzi o e, światową modę, e, projektantów mody oraz taka ilość gwiazd filmowych, e, które wówczas były popularne, już właściwie były ikonami, że no, Ini Kamoze miał wielkie szczęście, że w jego e, teledysku zagrało tyle sław w dziewięćdziesiątym czwartym roku. To coś niesamowitego.
No to, a to był też taki trend, no bo ja pamiętam na przykład y, teledysk George'a Michaela Too Funky, gdzie też zaprosił y, topowe modelki do teledysku. A jeszcze Freedom y, dziewięćdziesiąt.
Nie raz, nie raz, dokładnie.
Tak, tak, czyli to, to, taka, taka
Był, był, był taki trend, a poza tym no, Michael Jackson na przykład w In the Closet też zaprosił przecież e, Naomi Campbell, a w Remember the Time była Iman, prawda?
Naomi Campbell oczywiście. Tak. No, a tam był jeszcze Magic, Magic Johnson, Siedah Garrett.
E, czyli żo- żona Davida Bowie.
Y, tak, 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 to tam.
No. Także rzeczywiście to, to się działo. Natomiast jeżeli y, ktoś będzie sobie oglądał teledysk do remiksu, to może zobaczyć, że w czasie dwa dwadzieścia osiem i w czasie trzy pięćdziesiąt w czerwonej sukience y, występuje nie kto inny jak Katarzyna Figura, która zagrała także w Prêt-à-Porter Roberta Altmana.
Tak. Pa, pam, tak, miała epizodyczną rolę i rzeczywiście chyba jest tam na, na ujęciu. No ja dawno nie widziałem tego teledysku, a, a, ale...
Jest dwukrotnie, jest dwukrotnie. Ja sobie specjalnie obejrzałem, żeby właśnie podpowiedzieć słuchaczom, jak będą oglądali to, żeby po prostu zwrócili na to uwagę. Myślę, że to jest fajne. Katarzyna Figura, która pamiętam, że przyjechała wtedy opowiadać o tym, jak udało jej się zaistnieć w filmie hollywoodzkim, to powiedziała, że miała piętnaście dni zdjęciowych. I absolutnie w to wierzę, ponieważ ilość dni zdjęciowych może czasami nie przekładać się na ilość ujęć, które później można zobaczyć w filmie.
Ujęć. Tak, zostaną wykorzystane, tak. Czyli...
Ponieważ no, filmy są często tak cięte, że czasami rola...
Że nawet reżyser, reżyser ich nie poznaje. Tak.
No, reżyser może nie poznawać, bo właśnie jest tak, że to u nas to, to ta europejska szkoła jest taka, że jednak reżyser uczestniczy w, w montażu, a w, w Stanach nie, tam po prostu oddaje montażyście, tak?
Produ- producenci si- tak, producenci siadają i decydują, co...
I koniec.
Tak, tak.
Później ewentualnie powstaje wersja reżyserska, jeżeli są na to pieniądze i ewentualnie można się gdzieś tam tym pobawić.
To słynny, słynny kazus Blade Runnera, o którym wspominałem tydzień temu, czyli łowca androidów Ridley Scott, który po prostu nie mógł znieść wersji y, producenckiej, a tak samo też było z filmem y, Pewnego razu w Ameryce, czyli Once Upon a Time in America Sergio Leone, gdzie producenci totalnie odwrócili jego koncepcję i, y, i to był konflikt, który towarzyszył mu aż do śmierci.
Dokładnie. Mhm. No właśnie, co zrobić?
Y,
Natomiast y, zdarzało się rzeczywiście tak, że niektórzy aktorzy, nawet mający naprawdę sporą rolę w jakimś filmie, okazywało się później, że po prostu kompletnie y, dana postać wylatywała i po prostu ich nie było.
tak, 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 tak.
Mhm. I to nawet to, to, to aktorzy tacy naprawdę, którzy swoim nazwiskiem mogliby zapewnić jakąś dodatkową ilość publiczności w salach kinowych.
Tak, ale to tak sobie myślę, że... No to czyli mamy polski akcent w tej kanapce dzisiaj.
Oj, mamy, tak, zdecydowanie. Dwukrotnie Katarzyna Figura w czerwonej sukience. Naprawdę, yy, mówię, dwa dwadzieścia osiem i trzy pięćdziesiąt.
Czyli po, po, pociąg do... Pociąg do Hollywood po prostu się spełnił.
Oj, tak, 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 dokładnie. Przepięknie.
Panie redaktorze, bo ja się zdziwiłem. Ja myślałem, że zawsze Aini Kamoze, czy Ini?
Ini Kamoze. Ini Kamoze, tak było zawsze czytane, pamiętam jeszcze z list przebojów z początku lat dziewięćdziesiątych i z, z prezentacji w M T V.
A, okej. Okay. A,
No pamiętam, bo ja już wtedy byłem bardzo dorosły i, i zdecydowanie mogłem na to zwracać uwagę.
okej. No, człowiek się uczy całe życie po prostu, dobrze.
Natomiast y, często tak jest, że, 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 że pewna nazwa niekoniecznie jest odczytywana tak, jakbyśmy sobie wymyślali, że nie wiem, wynika to z, z tego, że akurat w danym języku i na przykład za każdym razem będzie czytany jako I.
Właśnie ja, dzi- ja dzisiaj nie wiedziałem, jak przeczytać Imbruglia, no bo imb- Imbruglia?
Nie, im, Imbruglia, ale Imbruglia jest z Australii, to jest jeszcze inna sytuacja i tam <laughs> mogą być zupełnie inne jakieś uwarunkowania, które no, do góry nogami i, i w ogóle jeżdżą po prawej stronie, także po lewej, przepraszam.
Do, do, góry noga, do góry nogami wszystko, tak. Tak, a I'm, Imbruglia.
My jeździmy. No.
Imbruglia.
Tak, tak.
No dobrze, ale dzisiaj Ini Kamoze w takim razie, tak?
Tak.
Ja maj.
Ini Kamoze, tak, bardzo, bardzo letni numer. Skojarzyło mi się, bo miałem, powiem szczerze, że też w głowie zupełnie jakieś takie inne kanapki. Jak tak wygrzebywałem, to trochę tak trąciło pleśnią i myślałem, może jednak to, ale, ale pomyślałem, że jak y, dziś nie zaprezentuję tego numeru, to y, to, to może później być zupełnie inaczej odebrany. A jak w tej chwili jest bardzo gorąco, jest taki tropikalny żar i tropikalna burza, właściwie po burzy i jest ta wilgoć i to wszystko, to e, taki wykonawca z Jamajki jest zdecydowanie na miejscu.
Dobrze. I, idealny. Mhm.
Mm.
Czyli here comes the hot stepper. Uwaga, wchodzi pan, który robi gorące kroki.
<laughs> Tak, Ini Kamoze zresztą był później nazywany hotstepperem.
A, proszę bardzo, czyli przykleiło mu się.
Po prostu.
No.
Tak, tak. Numer jeden w Stanach Zjednoczonych, numer jeden w, w Kanadzie, numer cztery w Wielkiej Brytanii i kilka jeszcze innych krajów europejskich.
No ale z, z, takimi, z takimi gwiazdami w teledysku to nie sztuka.
No, <laughs> jak można, można by naprawdę długo wymieniać.
Ale nie, to też piosenka jest ładna, tak naprawdę.
Od, od Sophie Loren przez Julię Roberts, Tima Robbinsa i, i, wykonaw- i, te, i modelki typu Linda Evangelista i, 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 i cała Claudia Schiffer i, i nawet Jean-Paul Gaultier się gdzieś tam załapał.
Ty. No, tak. A tam jest...
A, i występuje także Tracey Ullman, która niedawno śpiewała.
A, a nie ten? A Polański tam też się nie, nie pałęta gdzieś?
Mm,
Mogło tak być, yy, że gdzieś się tam...
nie, chyba, znaczy może w filmie, w filmie może się zaznaczył, bo jednak to się wszystko dzieje w Paryżu, a on jednak y, od, od wielu lat bardzo prężnie tam działa, natomiast w teledysku nie zauważyłem.
Przypomniał mi się Chris Isaak i Wicked Game. Yy, tam była chyba...
Helena Christensen.
Ojej, o tak.
A, tak.
<laughs> To też trzeba kiedyś po to sięgnąć.
Ale to było.
<laughs> Tak? Mieliśmy? A, no dobrze.
No, mieliśmy.
No to pamięć ludzka jest zawodna jednak, tak.
Nie no, no trochę już było tych piosenek, także bez przesady. To, to tym bardziej, że ja na przykład wybieram tylko do tego kącika, a tutaj u pana doktora jednak wybory są jednak dużo szersze, że tak powiem.
No tak, ja muszę, tak, no to no, muszę przygotować jakby całą transmisję, prawda? Jak taki, jak taki radzie.
No właśnie, no właśnie, także może się okazać, że jednak no w ogóle tak, w ogóle na pewno.
A no tak, to w ogóle było, tak, tak, tak. No dobra, to słuchamy, co, panie redaktorze?
Słuchamy i kołyszemy się w rytm tego jamajskiego pseudo-reggae, ale naprawdę myślę, że to jest świetny popowy hit, który dzięki temu zaśpiewowi od razu wchodził w ucho, a później jeszcze można było sobie świetnie potańczyć.
Tak. Właśnie, powtórzę, to po prostu ładna piosenka jest, no.
No, oczywiście.
Słyszymy się za tydzień, panie redaktorze?
No dlaczego nie?
A, okej, dobra. <laughs> To jesteśmy umówieni.
osiemnastego lipca, oczywiście.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy, słuchaczki. Pozdrawiam i zapraszam w sobotę do miejscowości Wijewo, niedaleko Leszna. Tam jest Wijewiada i <laughs> na tej Wijewiadzie o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści pojawia się z zespołem Papa D. Także gdyby ktoś był w pobliżu, to myślę, że jak się spotkamy, to, to będzie dobra zabawa.
Cudownie. Leszno jest taka ulica w Warszawie.
Leszno to jest też miasto rozkaz.
Okej. <laughs> Okay. No, więc się połóż. Ale nie, teraz wstajemy i się kołyszemy. Dobra.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Dziękuję, do usłyszenia, panie redaktorze.
Do usłyszenia.